Witam na kanale H zero Model U S A Train. Chciałbym dzisiaj zaprezentować moją nową lokomotywę dieslową, która przyszła ze Stanów Zjednoczonych. Jest to model firmy Like Life, już nie, nieistniejącej firmy, ponieważ firma to przejęła Bachmann, więc w tytule filmu będzie Bachmann, w nawiasie Like Life i nazwa lokomotywy. Jest to lokomotywa Electric Motors Division, czyli, czyli oddział General Motors. Jest to lokomotywa średniego zasięgu, czteroosiowa, o, o podwoziu B B, czyli Bobo, w skrócie B B. Jest to czteroosiowa lokomotywa, czyli są cztery osie, czyli osiem kół napędowych. Jest to lokomotywa średniego zasięgu. Została zbudowana w latach dziewięćset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy dla przedsiębiorstw kolejowych takich jak Amtrak czy Union Pacific. Tu mamy malowanie Union Pacific oraz w innych malowaniach dla innych przedsiębiorstw kolejowych, ponieważ w Stanach Zjednoczonych jest wiele przewoźników prywatnych. Lokomotywy te są używane dzisiaj w ruchu podmiejskim u prywatnych przedsiębiorców kolejowych. Jest to lokomotywa dieslowa o mocy czterech tysięcy koni mechanicznych, a model jest firmy Like Life, która została przejęta przez firmę Bachmann. Teraz y, może pokażę y, przejazd y, rzeczywisty tego, tej lokomotywy ze składu pasażerskiego amerykańskiego. Tu jeszcze zdjęcie w barwach Amtrak. Dobrze, wracamy teraz na makietę. Chciałbym zaprezentować ten model. Jest to model bardzo archaiczny już, ponieważ y, posiada jeszcze w środku stary silniczek pionowy. Napęd jest tylko na tylny wózek. Przedni wózek zbiera prąd ze wszystkich czterech kół. Y, oczywiście to jest y, obudowanie całej lokomotywy, czyli tak zwana buda, podwozie, Lokomotywa ma jeden wózek napędowy. Nie jest tak, że jest po środku silnik przechodzi wał karwana i wszystkie osiem kół jest napędnych. Tu są tylko cztery koła napędne, czyli dwie osie. Jest to oczywiście stare techniczne rozwiązanie z lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Jest to tak zwany Classic Model Train amerykański w barwach Union Pacific, numer boczny trzy dziewięć zero jeden. Tutaj y, założyłem sprzęgi hakowo-zapadkowe uproszczone, ponieważ y, y, oryginalnie tak przyszło. Y, oczywiście jeździła u mnie w tygodniu na tych sprzęgach brązowych amerykańskich, autentycznych, ale zdecydowałem się, że zostanie na tych sprzęgach, ponieważ od czasu do czasu będzie miała na haku te wagony typu Pullman. Lokomotywa troszeczkę swoje waży, wiadomo, żeby mogła jeździć swobodnie na makiecie po torowisku. Czoło lokomotywy. Jest to taka lokomotywa taka nietypowa, ponieważ ma taki nietypowy kształt. Ja oczywiście wiem, że takie lokomotywy jeździły po amerykańskich torach i dlatego długo czatowałem i w końcu znalazłem tą lokomotywę za rozsądną cenę, więc sobie kupiłem. Została sprowadzona z U S A. Podwozie lokomotywy. Nieistniejąca już firma Like Life. Przedni wózek zbiera tylko prąd. Tak się prezentuje lokomotywa w szczegółach. I teraz zrobimy tylko przejazd techniczny i podsumujemy przejazd oraz całą, cały model lokomotywy. Retro z lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku firmy Like Life. Nieistniejącej firmy, ponieważ ta firma została przejęta przez firmę Bachmann. Jak widać, firma Bachmann w Stanach Zjednoczonych jest monopolem praktycznie we wszystkich modelach kolejowych. Oczywiście są firmy tak jak Adheran, jeszcze Model Power i inne, ale Bachmann jest chyba najchętniej wybieraną firmą w Stanach Zjednoczonych, moim zdaniem. Jak widać, są małe problemy z sprzęgnięciem.
Oczywiście tutaj zostanie na tych sprzęgach. Ona będzie rzadko u mnie jeździć, nie będzie często jeździć, ponieważ yy, nie będę tak zbytnio ją użytkował, ponieważ nie ma dużego uciągu. Ma już problem z czterema wagonami. Trzy wagony jeszcze pociągnie, ponieważ no, przełożenie napędu jest jakie jest. Jest tylko jeden silniczek pionowy, stary, tak jak w filmach, tak jak było to w starych y, lokomotywach pikowskich. Jest taki pionowy silniczek. Modelarze, którzy mają takie stare retro lokomotywy, to wiedzą, o co chodzi. Dziś współczesne silniczki są cichutkie, e, e, obracają się na minimalnym napięciu. No, znacznie jest inna technika w modelarstwie niż dziś, niż kiedyś. Dobrze, odjazd techniczny. Nie? Jak widać, nie chcę załapać prądu. Tak to jest z modelami retro. Ojej, oj. Widzę, że lokomotywa nawet nie ma ochoty na przejazd techniczny. Ma swój kaprys. Chwileczka. Zaraz dokończymy prezentację. Ojejku, jejku, jejku, jejku. Jak widać, lokomotywa retro ma dzisiaj swój kaprys. Nie chce jeździć. No cóż, humorzasty, humorzasta lokomotywa.
Jak widać, lokomotywa ma dzisiaj swój kaprys, powiedziała, że nie chce jeździć. Jest dzisiaj jej dzień, ale to tylko jej wymysł, nie mój. Lokomotywa jest fajna, troszeczkę jeszcze się dopracuje i będzie jeździć od czasu do czasu na mojej makiecie. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. H zero Model U S A Train, do usłyszenia. Na razie, cześć.